Trzeba już wstawać. Nie można tak ciągle spać i spać. <laughs> Chwila. Czy ja słyszę Perłę? Perła, co ty tu robisz? Bawimy się. Aha. No podnieś się. Już, już. O matko, witaj Perła. No, dzień dobry. Jak coś to nie musisz mówić dzień dobry, bo wiesz, że... Wingstorm. No dobra, dobra. Ja pójdę zrobić śniadanie. Okej, to chodź na chwilę. Okej. Ej, mam sprawę. No jaką? Wiedziałam, że to jest jakiś sekret, ale twoja mama nie pozwoli ci o tym powiedzieć. Bo twój tata i moja mama są w związku. Serio? Ale też coś tak podejrzewałam, bo coś tak od razu jakoś spędzają razem z sobą czas. No wiem, ale chodźmy, żeby mama nic nie podejrzewała. Jasne. Teraz tylko zobaczyć, czy dobre mi wyszło. No, dobre. A te jabłka to na pewno są dobre, bo jak je kupuję albo zbieram, to zawsze są pyszne. Dzieci, śniadanie. Ja będę pierwszy. Nie, bo ja. Ja biorę owsiankę. Nie, ale dobra. Jak to? Ja pierwszy wystartowałem. No dobra, wezmę jabłka. I te jabłka są też pyszne. Aż tak pyszne? Okej. Ta owsianka też jest bardzo dobra. Ostatnie jabłko mi zostało. Zjedliśmy. Dobrze. Chwilę, która to już godzina? Co? Już 9:20? Muszę się już szykować do agencji. No dobra. Dzieci, idę się przebrać, ogólnie, znaczy nie przebrać, ale idę ogólnie się przygotować do agencji. No to... O, ktoś puka. O, witaj, Iskier. Hej, przygotowałaś już się do agencji? No właśnie nie, ale już się przygotowuję. Otworzę ci. Wchodź. Jak tam dzieciaki? A w ogóle mam sprawę. Jakim cudem Perła znalazła się u mnie rano? A skąd ja mam niby wiedzieć? To mała agentka. Ona to wszystko umie. Aha, okej. <laughs> Ej, chodź, bo zaraz się spóźnimy. Za 10 minut zaczyna, za 10 się zaczyna. No to chodźmy.
Rodzice sobie poszli. Co myślisz, żeby odwiedzić ten opuszczony dom? No, też nad tym myślałem. Chodźmy. Musimy się wrócić. Stroje trzeba było dzisiaj ubrać. Kurczę. Dobra, myślę, że takie coś może być. A trudno, jak inni nie będą mieli stroju, to trudno. <clears throat> Na pewno zapomnieli. Chwila, gdzie są dzieci? Dzieci! Halo! Nie ma ich. Halo, Perła! Dobra, nie można czekać i ich szukać. Trzeba szybko iść na agencję i to zgłosić. Faktycznie. Ciekawe, co robią Iskra i w ogóle znaczy, nie Iskra, tylko Maisie i Iskier. Szefie! Szefie! O, jesteście w ogóle... Tak, tak, wiem, spóźniliśmy się, ale mamy bardzo ważną sprawę. Jaką? Nasze dzieci albo uciekły z domu, albo po prostu się zgubiły, no. Na pewno wyszły z domu i się zgubiły. O kurka, gruba sprawa. O, dobra, na 100% zajmijmy się tym, ale proszę nie panikować. Dobra, wszyscy zbierajcie się już. Dziękujemy ci, szefie. Naprawdę jesteśmy wdzięczni, co dla nas robisz. To moja praca, kochani. Dobra, wszyscy są... Tak, tak, tak. Oczywiście, że tak, no. Tak, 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 tak. No dobrze, mamy dzisiaj bardzo ważną sprawę. Jaką? Iskier, chodźcie, Iskier, Maisie, chodźcie tu. Opisujcie ogólnie tą całą sprawę. A więc zaczęło się to tak, że ogólnie nasze dzieci zaginęły. Nie wiemy jaki trop, ale ogólnie bawiły się, były w domu. No i jak zapomnieliśmy stroju, chociaż wy wszyscy zapomnieliście stroju. No właśnie, wy wszyscy zapomnieliście stroju, a mieliście ubrać, co? Przepraszamy, zapomnieliśmy. To jasne. No i po prostu zapomnieliśmy stroje, wróciliśmy do domu i ich już nie było i bardzo się martwimy o nich. Proszę, <laughs> proszę zajmijcie się tą sprawą. Nie chcę dalej tego po prostu uczuwać, że nie ma przy mnie moich dzieci. Tak, ale nie panikujesz tak, Maisie. Ej, chyba Maisie i Wiskrzy się zabujali. No właśnie widzę. Proszę, uratujcie naszych dzieci. Jasne, to dzisiejsza nasza misja. A więc podzielimy się najlepiej w grupy, no bo... Co, no może...
To może niech oni zostaną tutaj i będą na przykład na czatach lub coś i tak to ogólnie podzielimy się na grupy. Dobrze, my możemy tu zostać. Chociaż nie, wy będziecie potrzebni nam. Będziemy musieli dokładnie przejrzeć wasz dom. Rozumiemy, no to podzielimy się na grupy, ale może najpierw całą zbiórkę zrobimy w domu. Lepiej nie, najpierw podzielimy się na grupy tu na miejscu. A więc tak, ja, Iskier, Maisie i może jeszcze Malina pójdzie z nami. Jasne. Współczuję ci. A więc to jest grupa numer 1. Kolejną grupą będzie Royal, River i Martin. Więc to jest grupa numer 2. I grupą numer 3 będziecie wy pozostali. Jasne. No dobra, a więc teraz musimy udzielić sobie miejsca do odwiedzenia. My, jak to wspominałem, będziemy przeszukiwać dom naszych bohaterów, znaczy się Maisie i Iskier, wiecie o co kaman. Lecz drużyna numer 1, znaczy numer 2, pójdzie gdzieś na tereny do lasu. Zrozumiano? Jasne, zrozumiano. I przeszukajcie też koniecznie ten domek opuszczony. Uj, do niego to się trochę boję wchodzić. Nie bój się, jesteśmy siostrami, jesteś siostrą. No wiem, wiem. A grupa numer 3 pójdzie tam jakby na te pole lawendeckie, czy jakoś tak. Wszystko wiem, okej? Więc wszystko mamy na wizji, nic nie ujdzie nam z naszej głowy, wszystko pamiętamy, więc nie bój się, szefie. A czy ja się pytam, żebyście rozumieli? Po prostu pytam się, czy rozumiecie. No, ogólnie rozumiemy. Tak, rozumiemy. A ty w ogóle powiedz normalnie tak, a nie rozwijasz to. No dobra, sorry. No dobra, a więc czas zacząć. Za mną. Dobrze. Tak, udało nam się znaleźć ten trop. Jest drewno, to jest ten dom. Super, ale wchodzimy. Chwilę, to nie jest dom, tylko pułapka. A! Nie! Szybko, muszę biec. Muszę biec, ratować mojego najlepszego przyjaciela.
O, jak dobrze, że trafiłam. To jest agencja detektywistyczna Horse? Tak, dokładnie tak, dziewczynko. A co się stało? To jestem ta zaginiona. Pewnie zajmowaliście się tą sprawą. I mój najlepszy przyjaciel zaginął. Mieliśmy iść tam do tego lasu. No i ogólnie zwiedzić ten opuszczony domek przy rzeczce. No i to był błąd. To była pułapka, to nie jest żaden prawdziwy domek. Dobra, spokojnie, już dzwonimy po twoich rodziców. Pip. O, chyba ktoś do mnie dzwoni. Dzień dobry. Dzień dobry. Mamy waszą zgubę, więc proszę się nie przejmować. Mamy tylko tą jedną dziewczynkę, a kolejny gdzieś zaginął. Co? Przyjdźcie szybko na miejsce. O matko, Perła odnalazła się. O matko. Perła! Tato.